Technologue.
Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do materiału, w którym pokażę Wam, jak sparować Mi Banda siedem z naszym telefonem. Poradnik być może bardzo prozaiczny dla osób, które siedzą stricte w temacie, natomiast też może na pewno właściwie on jakby przyda się osobom, które nie są aż tak wtajemniczone w technologii i po prostu nabyły sobie Mi Banda siedem i chcą go właśnie połączyć z telefonem. No i teraz przede wszystkim pierwsze kroki po wyciągnięciu z pudełka, jeśli chodzi o tą opaskę, jak taki smart zegarek połączyć właśnie z telefonem. Pierwsza sprawa, oczywiście zegarek tak naprawdę w, jakby po wyjęciu z pudełka będzie w takiej formie, że po prostu będzie oczekiwał na konfigurację. Mamy kod Q R, który możemy sobie zeskanować naszym telefonem i na przykład pobrać aplikację, która będzie jakby potrzebna do tego, aby właśnie sparować Mi Banda siedem z telefonem. No i oczywiście tutaj właściwie opcji mamy niewiele, możemy jeszcze raz zresetować tą opaskę, no i właściwie informacje o niej, tak więc tutaj niewiele jakby nam to daje. Jeśli opaska jakby na początku po wyjęciu z pudełka nic nie wyświetla, to tak naprawdę podłączmy ją na chwilkę do ładowania, no i wówczas otrzymamy właśnie coś takiego, jak teraz widzicie. I teraz kolejna sprawa. Przede wszystkim, jeśli mamy nasz telefon, no to tutaj musimy tak naprawdę na początku włączyć chociażby kilka łączności. Przede wszystkim na pewno włączmy sobie chociażby internet, nieważne czy to Wi-Fi, czy po prostu transmisję danych, no w moim przypadku to będzie transmisja danych, Bluetooth, tak aby oczywiście łączyć naszą opaskę, bo inaczej tak, tak naprawdę się nie da. No i lokalizację, tak aby ułatwić na przykład też dobranie chociażby pogody, czy po prostu jakby ułatwić przeprowadzenie samej konfiguracji. No i kiedy już mamy to wszystko włączone, no to tak naprawdę bierzemy naszą opaskę. Opaskę właściwie na potrzeby tej konfiguracji możemy wypiąć po prostu z jakby z tej tutaj, z tego paska i ją sobie tutaj pozostawić, bo tak będzie po prostu nam najwygodniej, potem sobie ją wkładamy i, i właściwie tak naprawdę też nic nie tracimy. No i przede wszystkim musimy mieć aplikację, która nazywa się Mi Fitness. Ona jest do pobrania ze sklepu App Store czy Google Play w moim przypadku, jeżeli chodzi o Androida, ale mimo wszystko każdy właściwie sklep ma ją tutaj za darmo i ją po prostu sobie pobieramy. Jeśli już ją pobierzemy, musimy sobie do niej wejść. Oczywiście na samym początku musimy się zalogować, to znaczy wystarczy e-mail i po prostu utworzenie hasła, jeżeli chodzi o rejestrację, natomiast jeśli chodzi o zalogowanie, bo być może już macie konto, no to wówczas po prostu otwieracie aplikację, jeśli jesteście zalogowani. No i tutaj przechodzimy sobie do opcji zdrowie. I mamy w prawym górnym rogu takiego plusika, klikamy sobie właśnie jego i mamy coś takiego jak dodaj urządzenie. Kliknijmy sobie opcję, akurat tutaj kliknąłem, przepraszam, nie ten przycisk, dodaj urządzenie. No i teraz akceptujemy oczywiście wszelkiego rodzaju warunki umów na to, aby chociażby aplikacja mogła uzyskiwać lokalizację, aby mogła też wyszukać urządzenie poprzez Bluetooth, to akceptujemy. No i tutaj akceptujemy na przykład, że podczas korzystania z aplikacji ten lokalizacja ma być pobierana. No i widzimy, że mamy akurat w pobliżu właśnie Smart Banda siedem.
No i oczywiście z nim chcemy połączyć nasz e, jakby telefon właśnie z tą opaską. Klikamy tutaj w to. No i właściwie rozpoczęło się parowanie. Pierwsza kwestia. Oczywiście tutaj zaraz na opasce wyświetli nam się informacja, że nasz telefon próbuje nawiązać połączenie właśnie z tą opaską. To trwa zaledwie kilkanaście sekund, tak więc tutaj musimy chwileczkę jeszcze poczekać. I jak widzicie, czy mamy, czy chcemy zaakceptować jakby to połączenie. Tutaj jakby odznaczamy to fojeczką tą niebieską, że tak. No i teraz opaska już zaczyna się łączyć. Oczywiście poprzez konto będzie weryfikacja urządzenia, no i właściwie tak naprawdę to jest tyle. Klikamy tutaj kolejne jakby kroki, bo tu jest taki samouczek, tak abyśmy mogli zobaczyć, jak mniej więcej ta opaska wygląda. Na razie w języku angielskim, ale tym się nie przejmujcie i klikamy Done, czyli zrobione. No i teraz w ustawieniach tutaj włączamy na przykład sobie, jeśli chcemy otrzymywać powiadomienia z aplikacji na opasce, czy połączenia przychodzące, takie, które będą jakby wyświetlane na opasce właśnie pod kątem tego, aby, abyśmy po prostu mieli pełną jakby łączność. No i tutaj klikamy sobie w ustawieniach i musimy na przykład w telefonie włączyć to, aby aplikacja Mi Fitness miała uprawnienia do właśnie tych powiadomień. Włączamy sobie tutaj, oczywiście aplikacja nas przekierowuje, klikamy sobie to, zezwalamy, no i tak naprawdę tutaj jakby tym przyciskiem powrót wracamy sobie do aplikacji. No i wybieramy oczywiście, jakie aplikacje mają mieć dostęp do właśnie tutaj po prostu jakby wyświetlania powiadomień na Mi Bandzie siódemce. Załóżmy, ja tak na przykład dodam sobie tę aplikację, no i klikam gotowe. Jeśli wy będziecie mieli tu jakieś messengery, czy chociażby aplikacje typu WhatsApp i tak dalej, Instagram na przykład, tak więc wybieracie, jakie chcecie tak naprawdę i tutaj właściwie nie ma jakby ograniczeń, możecie do, dodać wszystkie jakby aplikacje, ale no wtedy uwierzcie mi, że wtedy pewnie tych powiadomień będziecie mieli aż za dużo. Tak więc wybierzcie te, z których rzeczywiście chcecie, na przykład wiadomości przede wszystkim, z których chcecie, aby te powiadomienia były wyświetlane. Klikamy gotowe. No i tak naprawdę tyle. Musimy oczywiście też zezwolić na to, aby opaska mogła właśnie mieć dostęp do tego, aby te wszystkie powiadomienia nam tutaj jakby przekazywać. Musimy zezwolić na opcję połączeń, kontaktów, jeszcze raz połączeń. No i właściwie kiedy mamy to wszystko włączone, klikamy gotowe. No i tak naprawdę teraz jest synchronizacja. Nasza opaska łączy się i jak widzicie, już została skonfigurowana. Tu akurat jakieś powiadomienie od razu do mnie przyszło. Tak więc takie, tak to po prostu pokrótce wygląda. No i teraz, kiedy już jakby nie musimy tutaj niczego robić, włóżmy ją sobie z powrotem na przykład do właśnie tego paska. No i teraz opaska została skonfigurowana. No i mamy oczywiście informację, że bateria siedemdziesiąt jeden procent, co się oczywiście pokrywa z, jakby ze stanem tutaj, bo na przykład mogę sobie zmienić teraz tarczę i tutaj chociażby będzie Wszystko to samo, co mamy tutaj. No i tak naprawdę opaska już jest skonfigurowana, automatycznie ustawiliśmy w aplikacji region polski, tak więc język również będzie polski. No i to tak naprawdę właściwie tyle. Teraz możemy właściwie już mieć opaskę, która jest podpięta do telefonu, która oczywiście na przykład będzie na przykład reagowała na wybudzenia. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o dalsze ustawienia, to chociażby tutaj ustawiamy sobie opcję tętna, snu i tak dalej, tak aby na przykład dostosować, czy ma być to mierzone przez całą dobę, czy na przykład pomiary mają być wykonywane co dziesięć trzydzieści minut, tak aby oszczędzić baterię. Tak więc tutaj wszelkiego rodzaju ustawienia sobie już jakby ustawicie z poziomu aplikacji. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik, mam nadzieję, że Wam się przydał. Oczywiście tak naprawdę możecie mieć kilka opasek połączonych do jednej aplikacji. Niemniej jednak tutaj dodam po prostu to, że aplikacja będzie za każdym razem wymagała tego, abyście na przykład rozłączyli się z opaską, którą mieliście wcześniej. Na przykład jak ja w moim przypadku mam też Mi Banda sześć, którego także łączyłem z tą aplikacją. No to tutaj właściwie miałem takie, takie sytuacje, że po prostu telefon chciał, aby rozłączyć opaskę Mi Band sześć i połączyć właśnie siódemkę. Tak więc jeśli, no tutaj odpowiadam na takie pytanie, które być może mogłoby się pojawić, czy jeśli mam właściwie jedną opaskę połączoną, to mogę korzystać z obu tak naprawdę na jednej aplikacji, to teoretycznie tak, tylko że za każdym razem możemy sobie jakby, musimy właściwie je przełączyć, tak więc to jest taka dodatkowa informacja. Natomiast jeżeli chodzi o ten materiał, to już tyle, jak mówiłem wcześniej, opaska jest podłączona, jest już wszystko ok, no i możemy teraz już śmiało z niej korzystać. Dzięki raz jeszcze, jeśli film Wam się podobał, zostawcie pod nim łapkę w górę, jeśli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu, jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Technologue.